Witam Państwa bardzo serdecznie. W odcinku 14 pan Marek Tomasz Chodorowski, autor książki Bestia – Cywilizacja nad przepaścią, opisał mechanizm największego finansowego przekrętu wszechczasów. Pojawiło się kilka szczegółów, zaczęliśmy więcej rozumieć. Wiele faktów znanych nam sprzed lat mogliśmy sobie przypomnieć, następnie powiązać je w logiczną całość. Zapraszam do obejrzenia 15 odcinka trzeciej części rozmów z panem Markiem Chodorowskim pod tytułem Karmienie bestii pieniędzmi Zachodu. Panie Marku, w czym wielki kryzys z roku 2008 pomógł największej na świecie strukturze tajnej?
Ten kryzys stwarzał sytuację krytyczną, a w której upadkiem zagrożone zostały wszystkie banki na świecie posiadające tak zwane toksyczne aktywa. I w pierwszej kolejności zagrożenie objęło te instytucje finansowe, które takich aktywów posiadały najwięcej. A tak się składa, że najwięcej tego typu aktywów posiadały największe banki europejskie, w tym Deutsche Bank, największe banki niemieckie i europejskie i amerykańskie. Przy czym chodziło tutaj o tą proporcję, czyli najbardziej niekorzystną proporcję posiadanych aktywów nietoksycznych i toksycznych.
I co w takiej sytuacji się działo?
Ponieważ pogłosek było naprawdę wówczas dużo, brzmiało to niezwykle groźnie, to giełdy szybowały w dół i to szybowały w dół już nawet nie tygodniami, tylko miesiącami. Dotyczyło to wszelkich papierów wartościowych. Czyli możemy dodać, że wszystko z punktu widzenia bestii, czyli tego organizatora tej całej akcji, szło zgodnie z planem. No i na pewno sprowokowanie takiej sytuacji nie było trudne, znaczy dla tak wielkiej i potężnej struktury. No i wówczas wystarczyło, że przede wszystkim tę akcję po paru tygodniach miała przede wszystkim bestia, wystarczyło tę akcję sprzedawać. I to tworzyło taką sytuację, w której nastąpił splot zdarzeń, w której nagle wszyscy skoncentrowali się na ratowaniu systemu. No i co z kolei spowodowało, że musiał pojawić się tak zwany mędrzec, oczywiście przygotowany wcześniej, który stworzoną sztucznie w tym wypadku sytuację mógłby zdefiniować, a następnie opanować.
Co to konkretnie znaczy?
Chodziło o osobę, która byłaby w stanie pozostałym uczestnikom rynku wyjaśnić, jak wielki jest poziom zagrożenia. No i oczywiście, która w kroku następnym formułowałaby receptę. To ten mędrzec, czyli ówczesny amerykański sekretarz skarbu, odpowiadał między innymi na pytanie, dlaczego niezbędne są i jak gdyby nie ma innego wyjścia, gigantyczne zakupy tak zwanych toksycznych aktywów i to jeszcze zorganizowane przez państwo. No i tutaj dodajemy dokładnie tych samych aktywów, które były gromadzone wcześniej, no, w zasadzie latami. To ten proces gromadzenia tych aktywów trwał około 80 lat. Były gromadzone w bankach, w pozostałych instytucjach finansowych na potęgę.
A w jaki sposób pieniądze przekazywane do banków komercyjnych trafiały bezpośrednio do bestii?
I ich przekazywanie w wskazanym przez system oczywiście, no bo to system zarządzał całą tą operacją, czyli przekazywanie odpowiednim strukturom gospodarczym pieniędzy zostało rozłożone w czasie. No to tu wyszła taka czujność. No i dobre zorganizowanie struktury bestii. Przede wszystkim warto zwrócić uwagę, że zwielokrotniona wówczas została tak zwana baza monetarna Stanów Zjednoczonych, czyli co przekładało się na ilość gotówki pompowanej do amerykańskiego systemu bankowego. W latach 2007-2013 ta baza monetarna, no zaledwie w ciągu 6 lat, zwiększyła się z 800 miliardów dolarów do 3 bilionów. No z tego wynika, że w ciągu 6 lat baza monetarna Stanów Zjednoczonych wzrosła czterokrotnie.
A ile wynosi obecnie?
No, kolejne razy dwa, podobno około 5 bilionów dolarów, czy przekroczyła 5 bilionów dolarów na koniec roku 2020, ale po roku 2020 w dalszym ciągu rosła.
A co to jest baza monetarna?
A to suma gotówki w obiegu, tak według definicji podręcznikowej, plus kwoty posiadane przez banki na kontach w formie rezerw.
A w jaki sposób powinniśmy podaną przez Pana informację rozumieć?
No choćby tak, że co najmniej 4 biliony dolarów przekazano bestii do roku 2020 w gotówce. Reszta, wielokrotnie od gotówki większa, została bestii przekazana w postaci no, innych niegotówkowych aktywów.
A skąd Pan to wie, Panie Marku, że 4 biliony amerykańskich dolarów zostały przekazane w gotówce zaledwie jednej strukturze, czyli bestii?
No, mamy prosty test. Wystarczyłoby, żeby każdy sprawdził stan własnego portfela w tym samym okresie, czyli od roku 2008 na przykład do 2020 czy do dzisiaj. Gdybyśmy zrobili bilans u każdego obywatela na ziemi, no komu wzrosło, komu zmalało i w każdym podmiocie gospodarczym, dowiedzielibyśmy się dokładnie, w jakiej sytuacji finansowej znalazła się dzisiaj największa globalna struktura, którą no, nazywam bestią.
No i co z tego wynika?
Między innymi to, że pozostałe niegotówkowe aktywa znajdujące się w systemie finansowym Stanów Zjednoczonych zwiększyły się proporcjonalnie co najmniej tak samo, czyli minimum siedmiokrotnie. A to z kolei oznaczało, że wystarczyło je wcześniej kupić czy kupować. No dodajmy jeszcze za pieniądze przepompowane przez system. I to kupować je w punkcie krytycznym całej operacji, kiedy wszyscy byli niepewni tego, co się stanie, czyli wtedy, gdy ich wartość była najniższa.
A co to są pozostałe niegotówkowe aktywa?
No to niegotówkowe aktywa to mogą być aktywa nieruchome, czyli nieruchomości, złoża mineralne, no, które wówczas albo po tym okresie na potęgę kupowano. Aktywa ruchome z kolei to wartości akcji, obligacji, instrumentów pochodnych, wszelkich wierzytelności, a kruszców, dzieł sztuki, towarów, kamieni szlachetnych.
A co z tego, że nominalna wartość ruchomych aktywów znajdujących się w amerykańskim systemie finansowym wielokrotnie wzrosła? Co z tego?
Powiększona baza monetarna zapewniła wybranym podmiotom bestii możliwość wielokrotnego zwiększenia swoich zakupów i transakcji. I to było widać na absolutnie wszystkich międzynarodowych giełdach po roku, może poza Polską, po roku 2008. Ale po drugie, wielokrotnie wzrosła zależność stabilności systemu finansowego USA od naprawdę niewielkiej grupy ludzi.
A to z jakiego powodu?
Bardzo prostego. Gotówka w obiegu w każdej chwili mogła, w dalszym ciągu może, finansowy system Stanów Zjednoczonych opuścić. No i w ślad za tym, gdyby do tego doszło, Stany Zjednoczone opuściłaby zdecydowana większość aktywów ruchomych.
Z jakiego powodu aktywa ruchome miałyby amerykański system finansowy opuścić?
No, wystarczy, że niewielka grupa właścicieli największych kapitałów na świecie tak postanowi. I na przykład wystarczy, że ta sama grupa uzna sytuację na giełdach zachodnich za choćby niemożliwą do dłuższego utrzymywania.
To gdzie w takim przypadku największe pieniądze i wszelkie aktywa ruchome się znajdą?
A na przykład na terenie Chin, ale też w każdym innym miejscu gwarantującym zachodniej bestii całkowite bezpieczeństwo.
Dlaczego wielokrotnie powiększona baza monetarna służyła wyłącznie podmiotom należącym do zhierarchizowanej struktury tajnej?
No, znowu wynika to z prostej obserwacji, mianowicie Amerykanie, patrząc na amerykańską średnią, no bo jak rozumiem, pyta pan o bazę monetarną Stanów Zjednoczonych. Amerykanie siedmiokrotnie w ostatnich latach się nie wzbogacili i to nie Amerykanie stali się beneficjentami tych potoków, rzek gotówki spływającej do systemu bankowego Stanów Zjednoczonych.
A kto?
No przede wszystkim właściciele banków, to chyba oczywiste, w tym właściciele największych pakietów akcji, w tym wybrane fundusze inwestycyjne, wybrane, no bo należące do pewnej grupy i oczywiście ich posiadacze, czyli tak zwany sektor finansowy bestii.
A czy drukowanie gigantycznych kwot odbywa się bez żadnych dodatkowych kosztów, panie Marku?
No, kosztem jest inflacja, obecna i przyszła. To jest ten topór zawieszony nad naszymi majątkami, aktywami i tak naprawdę wszystkim, co posiadamy.
W jakim sensie?
No bo to my, czyli miliardy ludzi, zapłacimy prędzej czy później za wszystko, co bestia w tym okresie takim być może nie przez wszystkich zauważonym, czyli w latach 2008-2020 ukradła. A przy tego typu przekrętach finansowych, no niemałych, skoro były to setki pociągów z pieniędzmi, inflacja wybuchnie. No i to jest tylko kwestia czasu.
A dlaczego miałaby wybuchnąć?
Ponieważ ukradzione z systemu pieniądze, ale no tak naprawdę wspominane setki pociągów z pieniędzmi zaczną pojawiać się na rynku.
No i co wówczas się stanie?
Żeby uświadomić sobie całą tą sytuację, to ten efekt, tak zwany efekt działania Fedu, czyli amerykańskiego systemu rezerwy federalnej, no, zilustruje pewien cytat. No, brzmi to mniej więcej tak. Przez 100 lat koszty życia w Ameryce wzrosły o 2323%, podczas gdy przez 80 lat poprzedzających utworzenie Fedu skumulowana inflacja w Stanach Zjednoczonych wyniosła, uwaga, 0,33%.
I dalej ten sam cytat. Fed zdewastował wartość dolara. Ten ostatni w 100 lat utracił 99,96% swojej siły nabywczej. No i dodajmy, że podobne zjawisko dotyczy wszystkich walut papierowych zarządzanych przez banki centralne.
Nie rozumiem, w jaki sposób Fed zdewastował wartość dolara?
No, między innymi przez operację wykupywania z banków komercyjnych tak zwanych toksycznych aktywów. No, między innymi w ramach akcji podobnych do planu Paulsona, czyli przez druk pieniędzy bez pokrycia, a mówiąc bardziej dosłownie, przez zorganizowaną, oczywiście wcześniej poprzez tworzenie tych toksycznych aktywów, przez zorganizowaną kradzież.
Czy banki centralne zajmują się miażdżeniem wartości pieniądza?
Nie tyle banki centralne jako takie, no, gdzie obowiązują pewne reguły, są to instytucje schierarchizowane, nie tyle banki, co bestia, no, która zarządza między innymi za pośrednictwem Fedu, ale też tego no, być może słynnego w sferach finansowych Banku Rozrachunków Międzynarodowych, czyli tego BIS-u, Bank for International Settlements z Bazylei. No, w ten sposób odbywa się zarządzanie niemal wszystkimi bankami centralnymi na świecie.
Czyli wszystkiemu winne są banki centralne Zachodu, rozumiem.
No, banki centralne to nie jest jedyne zbrojne ramię bestii. Tym zbrojnym ramieniem bestii, być może w tej chwili jeszcze ważniejszym, a na pewno równie ważnym, stał się zorganizowany system korporacji finansowych, w tym banków komercyjnych, będących pierwszymi odbiorcami tego, co udało się ukraść.
To w takim razie, czy ułatwienia w zorganizowanej kradzieży kontynuowanej na gigantyczną skalę to jedyny efekt istnienia banków centralnych?
No, efektem dodatkowym może być też i jest pełne uzależnienie banków centralnych od decyzji tej samej struktury, która wcześniej była przyczyną największych finansowych problemów całego finansowego sektora.
A czy kradzieże z systemu finansowego dokonywane są wszędzie na świecie?
Wszędzie, na pewno po roku 2008, wszędzie, gdzie dotarł tak zwany Zachód i gdzie trwa niedostrzegalna, przynajmniej niedostrzegalna przez miliony i miliardy kolonizacja. Może się również taka kradzież dokonywać w bankach centralnych znajdujących się poza systemem, ale w tym wypadku może, ale nie musi.
A w jaki sposób dokonuje się kolonizacja?
Banki centralne w pierwszej kolejności pozbawiane są i zostają samodzielności. W następnym kroku pozbawiane są aktywów, no i do tego służy cały szereg metod i sposobów. Na koniec uzależniają się całkowicie od kredytów, no i tych kredytów dostarczają im ci, którzy no, te wszystkie wcześniejsze kroki operacji kolonizacyjnej wykonywali.
Czy możemy bestię, czyli tę strukturę tajną, nazwać organizacją złodziejską?
No, zdecydowanie byłaby to największa organizacja gangsterska na świecie i to tak duża, że nikt jej nie widzi.
A konkretnie jak duża?
Żeby zrozumieć jej wielkość, a nawet potęgę, wystarczy wspomnieć, że bestia może na co dzień posługiwać się służbami wywiadowczymi, kontrwywiadowczymi Stanów Zjednoczonych, Izraela, ale też wszystkich krajów zachodnich, w tym agencjami służb tajnych, rozmaitymi agencjami stanowiącymi bardzo ważną część, no, o ile nie najważniejszą, struktur militarnych Stanów Zjednoczonych, ale też wszystkich pozostałych państw NATO.
A skąd pan wie, że znajdujemy się po roku 2020 w okresie przejściowym, a nie w kolejnej 15-latce amerykańskiej?
No to wynika z takich dosyć oczywistych obserwacji. Zdominowana przez bestię Ameryka nie wytrzymuje już konkurencji ze światem. I to nie wytrzymuje, no mimo że to właśnie Ameryka Zachód od pewnego czasu eksploatuje i niszczy.
A co z tego wszystkiego powinniśmy zapamiętać?
Najważniejsza jest nasza świadomość. No i stąd, jak rozumiem, tak, nasza rozmowa i taki jest cel, jej cel. Jeżeli świadomość istnienia globalnej struktury tajnej wzrośnie, wzrośnie również ochota na niezależność i to w stopniu proporcjonalnym.
A z jakiego powodu?
Bestia Zachód pogrąża, demoluje i zniewala. Niszczy i pożera wszystko tak naprawdę, co chciałaby posiąść. Bestia to modliszka.